Drodzy Państwo, historyczny dla nas moment, wydanie setnego samochodu dla rodzin zastępczych. Nasze marzenia fundacji o tym, żeby wspierać rodziny właśnie w projekcie mobilności, stały się faktem.
Dokładamy wszelkich starań, żeby czy z bankiem, czy z Toyotą Polska te warunki były zawsze dla Was najlepsze, zawsze lepsze niż są, niż są na rynku, bo po prostu dla takich państwa jak Wy to warto, dla fundacji warto.
A dzisiaj mówimy o bezpieczeństwie, o nowych samochodach, o Waszym komforcie, o zadowoleniu tych najmłodszych, bo to dla Was przede wszystkim jest to dedykowane.
Bardzo ważne jest to te uśmiechnięte buzi dzieciaków. My żeśmy dla dzieci przygotowali upominki, przygotowaliśmy tort. Widzieliśmy, jak ważne to jest też wydarzenie dla, dla tych rodzin.
Mamy trójkę dzieci niepełnosprawnych, więc to auto po prostu jest nam potrzebne. No.
My na dobrą sprawę jesteśmy cały czas gdzieś w rozjazdach, więc musimy mieć y, auta niezawodne.
Mamy nadzieję właśnie, że już teraz bezpiecznie, spokojnie dojedziemy wszędzie.
Procedura, którą mamy dla Państwa przygotowaną pod kątem finansowania, jest bardzo uproszczona.
Było minimum formalności wszystkich tam i bankowych, wszystko można było załatwić przez internet, tak, wysłać dokumenty.
Te samochody są po prostu długoterminowo wynajmowane przez rodziny i one po okresie zakończenia wynajmu, dwu, trzyletnim, zależy jak tutaj każda rodzina, w który wariant woli, po prostu wchodzi, przejmuje kontrakt na nowy samochód. Poprzedni samochód my odkupujemy jako Toyota Nowakowski, jako dealer, a rodzina dalej używa nowego, lepszego, nowego modelu samochodu.
Jako Toyota Leasing Polska cieszymy się, że możemy brać udział w tym wspaniałym projekcie. Wydanie samochodów dla Fundacji ESPA jest dla nas szczególnie ważnym projektem, gdyż łączymy tutaj nie tylko biznes, ale również wsparcie dla rodzin.
Cieszymy się, że możemy swoją cegiełkę jako Fundacja ESPA do tego dołożyć przy ogromnym wsparciu całej grupy Toyota Nowakowski, której z tego miejsca też serdecznie dziękuję i zapraszam do udziału w naszym programie mobilności.